Przychodzę tylko po prawdę. Jeszcze nie wiem, co znajdę. Serce mam otwarte. Nie chcę karmić się kłamstwem. Przychodzę tylko po prawdę. Brat, miałem 17 lat, gdy poukładał się mój świat. I człowiek, który pożyczał, nie rozliczał, otaczał się stertą kłamstw.
Ojej, kuchnia molekuł. Teraz wszyscy na Windeksie, tysiące godzin mogę bujać się tutaj, chodzę tutaj.
Ze starych czasów przez mały zasób bagażu doświadczenia zmieniałem od razu, dodałem gazu, nie mówiąc do widzenia, więc zawracam punkt skupienia, obracam przystanek.
Na dół. Czego ludzie mogą żałować? Nie Łodzi, lecz gubi ich smak forsy przez
Spróbuj się oddalić, potem stań blisko. To jedyna skuteczna metoda, by zobaczyć wszystko takie, jak jest.
się brzydzi letnimi. Że on chce gorących albo zimnych. Święty Paweł był zimny bardzo długo, prześladował chrześcijan. Jak się nawrócił, od razu stał się gorący. Szedł po prostu całym sercem za Panem Jezusem. Z tego rodziły się piękne owoce. Panie Jezu, Twoją mocą niech się to teraz stanie.
Jeszcze nie. Serce mam otwarte. Nie chcę karmić się kłamstwem. Przychodzę tylko po prawdę. Jeszcze nie wiem, co znajdę. Serce mam otwarte. Nie chcę karmić się kłamstwem. Przychodzę tylko po prawdę. Nie oszukam się, gdy zostaję ze sobą sam. Pani Szczuka, nie zaszczekami myśli mam. Dziś zimny prysznic dam. Kierunek to głębia serca, TV off, słyszę głos, to coś mi dziś potwierdza. Nauka na bok, wizjerna, radość życie na jakość. Wizję mam jakąś, nie byle jaką. Czas zacząć, wywiercam się do serca. Mam narzędzia, bez napięcia, smak odosobnienia i zapach miejsca.